Uroczystość związana z sześćset drugą rocznicą bitwy pod Grunwaldem. Uroczystość ta będzie zorganizowana w samej Bobowej, przy obelisku, przy zespole szkół ogólnokształcących w Bobowej. Natomiast druga część odbędzie się przy dworze obronnym w Jeżowie. Wszystkich Państwa serdecznie zapraszam na piknik historyczny o nazwie Z Bobowej na Grunwald. Patronatem honorowym piknik został objęty przez marszałka województwa małopolskiego, pana Marka Sowę, jak również przez starostę gorlickiego, pana Mirosława Wędrychowicza. Partnerem przedsięwzięcia jest również województwo małopolskie. Organizatorem tego przedsięwzięcia jest Stowarzyszenie Gryf oraz gmina Bobowa. Podczas tego pikniku będzie szereg atrakcji, wystąpi znany zespół Inoros, miejscowy zespół Koronka. Zabawa będzie do późnych godzin wieczornych, będzie gastronomia. Myślę, że będzie czas na wypoczynek, czas na zabawę, czas na integrację. Wszystkich Państwa serdecznie zapraszam na tą imprezę.